Dobry wieczór z Indii, z Rishi-kesh. Co to jest Rishi-kesh? Dlaczego nazwa jest Rishi-kesh? Rishi to znaczy sage, czyli po polsku byśmy tłumaczyli mędrzec, ale nie uczony przez system, tylko ten, który jest zrealizowany. Przeważnie jest to jogin. Przeważnie jest to osoba, która żyje wiele, wiele lat tam w górach, w Himalajach i przez praktykę jogi, asanę, czyli tych ćwiczeń, postaw ciała i systemów oddechowych, oddychania naprzemiennego, bo prawa dziurka to jest ogień, lewa to jest woda, tu jest słońce, tu jest księżyc. Przez oddechy, przez te postury, przez asany, przez hatha jogę, przez raj jogę, przez pranayamę jest zrealizowany. Zrealizowany to trudno wytłumaczyć osobie, która nie praktyku-, która nie praktykuje jogi, co to znaczy realizacja. Raz jak popraktykujesz kilka lat, to, to to zrozumiesz. Realizacja głównie polega na tym, że stopień świadomości czy level świadomości jest bardzo mocno poszerzony i postrzeganie nie jest tylko przez pięć zmysłów. Już tu nie będę mówił o trzecim oku i tak dalej. Na pewno, nawet jeżeli mówimy o oczach, to widzi więcej niż zwykły człowiek. Dlatego Rishi-kesh to jest Rishi, główna podstawa tej nazwy tego miasta to jest Rishi, czyli sage, czyli mędrzec. Czyli od tysięcy lat najwięcej tych mędrców, tych joginów, którzy tam z Himalai przychodzili, mieszkali tutaj, bo tutaj płynie Ganga. I tutaj macie i Gangę, czyli tą świętą wodę, która płynie z Himalajów, świętą rzekę, i Himalaje. Czyli wszystko to, co jogin czy ten mędrzec Rishi potrzebuje do medytacji. Woda, góry, lasy, świeże powietrze i tak dalej, i tak dalej. To tak pokrótce, dlaczego Rishi-kesh. Pozdrawiam i dobranoc.